Witamy w H T V. Gościmy dzisiaj u kolejnego z naszych sponsorów, C dwa Południe Cafe na osiedlu Górali pięć.
Oh, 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 oh. I've been roaming around, I was looking down at all I see. Beating faces, building places I can reach. You know that I could use somebody. You know that I could use somebody. Someone like you and all you know and how you speak. Countless lovers under cover of the street. You know that I could use somebody. You know that I could use somebody. No.
Rozmawiamy z Jakubem Bemem. Dzień dobry.
Witam Pani Agato.
Proszę nam powiedzieć, co skłoniło Was do wspierania stowarzyszenia?
Do wspierania stowarzyszenia skłoniła nas chęć pomocy tej dzielnicy. Wierzymy mocno w to, że stowarzyszenie pomoże w rozwoju młodych dzieciaków, którzy startują, dopiero dają swoje pierwsze kroki, no oraz chłopakom, którzy grają już w pierwszym składzie.
A proszę powiedzieć, jakie podejmujecie formy wsparcia?
Jesteśmy jednymi z członków Wspieram Nową Hutę oraz wspomagamy jednego z piłkarzy w programie Player Sponsorship.
A czy lokal przyjmuje tutaj u siebie kibiców, czy też piłkarzy, działaczy?
Tak jest. Niedawno było tutaj pierwsze otwarte zgromadzenie stowarzyszenia oraz no już parę razy zdarzało się tutaj gościć waszą cudowną telewizję H T V.
A, a piłkarzy, czy, czy też, prawda, innych działaczy?
Piłkarze oraz działacze byli tutaj wielokrotnie.
Proszę w takim razie jeszcze powiedzieć, czym, czym może ugościć kibiców wasza kawiarnia?
Wszelakiego gamą herbat czarnych, zielonych, jakichkolwiek Państwo sobie zażyczyli oraz naszą wspaniałą, słynną szarlotką i wyśmienitą kawą.
A czy jakieś imprezy okolicznościowe tutaj się odbywają?
Jak najbardziej zachęcamy do tego, odbyło się już ich parę no i wszyscy goście i uczestnicy byli z tego zadowoleni.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dla H T V Agata Marzec.
I'm ready now, I'm ready now, I'm ready now. Oh, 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 oh. Ah, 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 ah. I've been roaming around, I was looking down at all I see.